Było. Jeszcze dzieckiem byłam, 7 lat miałam, jak zaprosił mnie do życia doskonalszego.
Do życia doskonalszego.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Słyszałam, że chcesz wstąpić do zakonu.
Tak.
Dlaczego akurat nas wybrałaś?
Pytałam Pana Jezusa, gdzie chce, żebym mu służyła. I On mnie przyprowadził właśnie tutaj.
A czy ty w ogóle wiesz, jaki mamy charyzmat? A jaki jest twój zapał do pracy? Pracowałaś na służbie?
Tak.
I co? Nie chcą cię już tam. Może dlatego do nas przychodzisz?
Nie, matko. Ja się w ogóle pracy nie boję. Jak byłam jeszcze dzieckiem, to pomagałam mamie przy domu i przy dzieciach, młodszym rodzeństwie. Na każdej służbie, na której byłam, chcieli, żebym dłużej została. Ale Pan Jezus mnie już wzywa bardzo wyraźnie.
Jeśli tak, to idź do pana tego domu i zapytaj, czy cię przyjmie.
Mam iść do kaplicy, tak?
Tak, zapytaj, a potem wróć tutaj.
Dobrze.
Przyjechała po to, by tutaj pracując zarobić na wiano wymagane wówczas do wstąpienia do zgromadzenia zakonnego i tutaj się pojawiła z węzełkiem w ręku, gdzie tam były jakieś tylko jej drobne rzeczy osobiste.